Cześć! Dawno nie łączyłem się z wami z pokładu mojego statku. No ale teraz naprawdę dobra okazja ku temu się pojawiła, ponieważ do No Man's Sky trafiła najnowsza aktualizacja 6.0 Voyagers. Za chwilę za pomocą naszego komputera pokładowego przeniesiemy się na oficjalną stronę No Man's Sky, żeby troszkę więcej się o tym dowiedzieć. I jesteśmy już na oficjalnej stronie No Man's Sky, gdzie wita nas ta przecudowna grafika. Zaraz pod nią zwiastun najnowszej aktualizacji Voyagers 6.0. Jak się ogląda tutaj te filmy, te zwiastuny, to człowiek od razu czuje taką ochotę, żeby zagrać w No Man's Sky. Jak widzicie, motyw przewodni tej aktualizacji to możliwość stworzenia własnego, kolosalnego, w pełni umeblowanego i wykonanego na zamówienie statku kosmicznego klasy Corvetta. Oczywiście sami go możemy wykonać, sami go zbudujemy. Tutaj to na zamówienie, to bardziej z tłumaczenia wyniknęło, czyli nadające się do zamieszkania wieloosobowe statki kosmiczne zbudowane z setek modułów. No tutaj naprawdę duże są możliwości, natomiast jest ograniczenie, po prostu 100 części ze 100 elementów możemy te statki budować. Do tej aktualizacji także będą dodane nowe misje wieloosobowe, nowy szczegółowy kombinezon oraz nowa ekspedycja, o czym jeszcze opowiem. Jak tutaj można zauważyć, bardzo, bardzo zróżnicowane statki będziemy mogli zbudować. Oczywiście jest to fajna możliwość do grania w kilka osób. Tutaj możemy też zaobserwować, mogliśmy zaobserwować, że będzie można swobodnie przemieszczać się po statku. Tutaj niżej jest jeszcze Deep Dive, gdzie oczywiście Sean Murray w charakterystyczny dla siebie sposób, z charakterystycznym zaangażowaniem i emocjami opowiada o tym, co ta aktualizacja nam przynosi. Tutaj właśnie widzimy, jak po tym, jak wstaniemy sobie z kokpitu, możemy po prostu spacerować po statku. Sean Murray, jak widać, tutaj daje z siebie wszystko. To już częściowo widzieliśmy właśnie w zwiastunie, ale o, tutaj kolejna opcja jest taka, że swobodnie możemy sobie po prostu w samym kombinezonie poza statkiem szybować w przestrzeni, unosić się w nieważkości. O, tutaj dokładnie to zobaczymy. Fajne to daje nowe możliwości, no i także może być niezłą zabawą do wspólnej gry z przyjaciółmi. Sean tutaj opowiada także, że no jest to jedna z największych, jeśli nie największa aktualizacja. Biorąc pod uwagę, jak wiele zmieniały te wcześniejsze, no to jest to takie mocne stwierdzenie. Statki naprawdę przeróżne, to ograniczenie do 100 elementów, no troszkę bolesne, niemniej jednak wydaje się, że nie jest to ograniczenie, które tutaj jakoś mocno nas zaboli, mocno uniemożliwi stworzenie niesamowitych statków. No fajne jest to, to jest taki pośredni Pośredni element między naszymi statkami, gdzie po prostu wsiadałeś do kokpitu, mogłeś odlecieć, po wylądowaniu wysiadałeś, od razu byłeś przenoszony na zewnątrz. Tutaj możesz się poruszać normalnie, a ten element pośredni jeszcze między frachtowcami, między statkami a frachtowcami. No bo wiadomo, że po frachtowcach mogłeś swobodnie wędrować w ograniczonym sposób. A tutaj oczywiście Sean jeszcze opowiada o tym, że ta technologia jest także wykorzystywana w ich najnowszej grze, na którą pracują, czyli Light No Fire. Trochę nowych informacji, że po prostu będziemy też budować statki, tylko statki, którymi będziemy podróżować po morzach i oceanach. Coraz więcej wiemy, tak, coraz więcej jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jak Light No Fire będzie wyglądać. Oczywiście wiemy, że to na tym samym silniku co No Man's Sky. Będzie to bardzo podobne, ale będzie się działo na jednej wielkiej planecie. Tutaj niżej oczywiście można więcej szczegółów jeszcze zobaczyć. Tutaj właśnie ta prezentacja, że swobodnie będziemy sobie mogli w kosmosie lewitować. Oczywiście będziemy mogli się przemieszczać dzięki naszemu plecakowi odrzutowemu. Tutaj kolejne informacje o elementach mieszkalnych. A tutaj możemy zobaczyć, jak faktycznie to budowanie statków będzie się odbywać. Na stacjach kosmicznych będzie warsztat, gdzie będziemy mogli to robić. No jak widzicie, wydaje się to bardzo intuicyjne, bardzo dużo elementów. Troszkę przypomina to budowanie ze Starfielda, natomiast tutaj wydaje się, że jest to jeszcze bardziej takie intuicyjne. Chyba bardziej swobodnie możemy operować kamerą. Wszystkie elementy można malować. Widzicie, tu można w dowolny sposób je umieszczać. Także wydaje się, że naprawdę cuda na kiju będzie można stworzyć. I teraz jeszcze biorąc pod uwagę perspektywę, że można grać w kilka osób, ze znajomymi będzie można się przemieszczać. W sumie ten statek będzie taką mobilną bazą, bardziej mobilną niż frachtowiec, bardziej bazą niż nasz statek. Dalej informacja, że właśnie w każdym momencie będzie można wstać z fotela pilota i swobodnie wędrować po tym statku. A tutaj niżej to jest taka też zasadnicza informacja, że kolejna ekspedycja. Troszkę czasu już upłynęło od ostatniej, już co po niektórzy się niecierpliwili. Ja tu może przeczytam. Przyspiesz budowę swojej pierwszej korwety w ograniczonej czasowo ekspedycji społecznościowej, oferującej ekskluzywne nagrody i przygodę wzbogaconą narracją. Twój dawny statek kosmiczny został uszkodzony bez możliwości naprawy, a horda strażników zbliża się. Schroń się w swojej korwecie, swoim jedynym statku, zmaksymalizuj jej statystyki i potencjał i walcz z hordą. W momencie, kiedy to nagrywam, jeszcze jest nieaktywna ta ekspedycja, no ale to pewnie już niedługo wystartuje. Za chwilkę jeszcze powędrujemy na anomalię, żeby sprawdzić, jakie są nagrody w tej ekspedycji przewidziane. Bez względu na to, jakie one nie będą, i tak warto wziąć udział w tej ekspedycji, ponieważ pewnie ona nas tutaj przygotuje Pokaże nam, jak budować te statki, jak zdobywać potrzebne elementy. No i oczywiście będzie to zapewne niezła przygoda. Poniżej tej informacji o ekspedycji jest jeszcze naprawdę kilka ciekawych, ale już takich bardziej technicznych, prezentujących tutaj nowe możliwości i to, co będzie można robić. Ewidentnie zyskamy całkowicie samowystarczalną mobilną bazę, co też przełoży się na to, że będzie można w zupełnie inny sposób grać. No Man's Sky jako taka piaskownica z krwi i kości, no teraz to już naprawdę daje możliwości dla zupełnie różnych podejść, także myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Jak widzicie, jesteśmy już na anomaliu Towarzysza Syntezy Żywego Srebra, właśnie żeby sprawdzić, jakie to nagrody możemy uzyskać dzięki ekspedycji numer 19. I tutaj jajo mechamyszy, no to tutaj stworzenie do wyklucia, tytuł szkutnik, sztandar korweta, naklejka korweta, działko dziesiątka. Ten wyjątkowy moduł uzbrojenia korwety posiada pojedynczą, gwintowaną lufę zaprojektowaną z myślą o precyzji w walce w głębokiej przestrzeni kosmicznej. No to chyba takie tutaj cenniejsza nagroda. Dalej plazmowa smuga statku gwiezdnego, to oczywiście personalizacja naszego wydechu. Smuga czujności to znowu do naszego plecaka i dalej trzy plakaty. Czyli co tu dużo mówić, no nic tak bardzo tutaj wyjątkowego i ciekawego, może z wyjątkiem tego działka. Natomiast no tutaj nie te nagrody są najważniejsze. Tutaj jeśli chodzi o tą ekspedycję, to najważniejsze chyba będzie to doświadczenie i wiedza, którą zdobędziemy dzięki tej ekspedycji. Okej, mam nadzieję, że Was zainteresowałem tematem. Wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. W opisie pod tym filmem znajdziecie linki do innych moich filmów na temat No Man's Sky. Zwłaszcza nowi gracze znajdą tam poradniki, które pozwolą im szybko i bezboleśnie przebrnąć przez początkowe etapy gry. Pamiętajcie o łapce w górę, napiszcie w komentarzu, jak oceniacie najnowszą aktualizację i oczywiście gotujcie się na ekspedycję. Do zobaczenia!